Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, krótka, ale za to bardzo ważna informacja. Otóż rozpoczęły się testy publiczne właściwie. To oczywiście nie jest otwarta beta, ale można sobie przetestować grę Armored Warfare, kto z Was tam ma takie życzenie. Ten test będzie trwał do 26, także jest mało czasu i radzę Wam, jeżeli chcecie po prostu wypróbować ściąganie sobie, zapuścić na przykład na noc, ponieważ jest 18 GB do ściągnięcia i jutro po prostu wypróbować. Także wszystko działa bardzo opornie, podobno ciężko się zalogować, mi się akurat udało zalogować, więc no, trzeba liczyć na to, że na pewno będą jakieś tam problemy. Źle powiedziałem, trzeba się liczyć z tym, że będą jakieś tam problemy. No ale to ma być tak zwany stres test, a moi drodzy, stres test jest po to, żeby sprawdzić obciążenie serwerów przede wszystkim. No i czy to wszystko się nie posypie, także bądźcie dobrej myśli, jeżeli nie można wejść na serwer, to nie denerwujcie się, no po prostu taka wersja. No i to tyle. Aha, jeszcze jedną rzecz miałem wam powiedzieć. W tym miejscu będziecie mieli, jak się zalogujecie na stronie, przycisk do ściągnięcia gry. Strona oczywiście aw.my.com. No i to tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.